Minęła 16. Zapraszam na kolejną relację z pisania powieści przygodowej o Tadeuszu Kościuszce, Syn Wolności, część czwarta. Dzisiaj rano bardzo dobrze mi się pisało. Wyobraźcie sobie, że obudziłem się o wpół do piątej, nie mogłem już spać, już myśli przychodziły mi jakieś do głowy. Wstałem po kawie, porannej też modlitwie, bo coś takiego praktykuję codziennie rano. Miałem jeszcze więcej pomysłów i ruszyłem z pisaniem powieści. To mówię to dla tych, którzy się dopytują, jaki mam rytm pisania. Lubię pisać rano. Wtedy mam najświeższy umysł. A dzisiaj chciałem poeksploatować jeszcze ten temat czarnoskórych afroamerykańskich żołnierzy w Armii Stanów Zjednoczonych podczas wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych, w której uczestniczył Kościuszko, bo to są bardzo, bardzo barwne wątki, barwne, prawdziwe historie. Kiedyś ja opisałem już nawet taką historię, chciałem ją przytoczyć tutaj, ponieważ chciałem ukazać, jak warto eksploatować coś takiego, jakie to jest ciekawe i dlaczego tyle piszę o czarnoskórych żołnierzach, a też tyle opowiadam, bo też oni byli ważni dla Kościuszki, aby wyzwolić ich, aby wojna była okazją. No, pamiętam, jak jedna z takich ważniejszych postaci, czyli ordynans Tadeusza Kościuszki, czarnoskóry żołnierz, który nazywał się Agryppa Hull, w pewnym momencie dołączył do Kościuszki. Kościuszko przygarnął go do siebie, był bezpośrednim właśnie ordynansem pułkownika Kościuszko, Kościuszko, jak to mówili, albo niektórzy Kozjaską na przykład też wymawiają to nazwisko. I ta barwna historia dotyczy tego czasu, kiedy to Kościuszko fortyfikował West Point i mieszkał w kwaterze, którą sam zresztą zbudował, oczywiście rękami innych żołnierzy, ponieważ tam trzeba było wszystko zbudować od zera i zbudował wiele takich kwater dla setek żołnierzy, też oficerów. Jeden z domków z drewna był zbudowany też dla Kościuszki i dla jego ordynansa. Tam było kilka, zdaje się, że dwa pokoje, kuchnia i w większym pokoju mieszkał i pracował Kościuszko, w mniejszym Agryppa Hull, który po prostu miał status i prawa prawdziwego żołnierza. I kiedyś zdarzyło się, że Kościuszko musiał wyjechać w sprawach służbowych z Właśnie z West Point, z tej bazy. I kiedy wyjechał, Agrypa Hull był już przygotowany. Skręcił imprezkę w kwaterze Kościuszki. Już wcześniej zaprosił innych czarnoskórych żołnierzy, mężczyzn, którzy od razu przyszli. Zniesiono tyle cygar i alkoholu, ile tylko zdołano zwinąć swoim oficerom i innym żołnierzom. Oficerowie mieli lepsze trunki typu whisky, niżsi rangą żołnierze raczej pili rum. Także im więcej takich trunków dobrych, oficerskich tam zebrano, tym lepszą imprezkę zaplanowano. Zniesiono też właśnie cygara, fajkę, zdaje się, że Kościuszki, cygara Kościuszki, które on miał szczególnie dla jakichś znamienitych gości. No i rozpoczęła się imprezka. Drzwi zostały i okna zostały na początku pozamykane, żeby nikt nie słyszał, co tam się w środku dzieje w tej kwaterze. Niektórzy w ogóle nie wiedzieli, że Kościuszko wyjechał, więc myśleli, że to on imprezuje, jeżeli jakieś odgłosy w ogóle wydobywały się. Agrypa Hull nalewał trunki swoim kolegom, palono cygara, już naprawdę gęsto od dymu było w środku, więc ostatecznie trzeba było otworzyć te okna. Dźwięki i opary wszystkie zaczęły wydostawać się na zewnątrz, także już było jasne, że tam ktoś imprezuje. Oczywiście inni żołnierze cały czas myśleli, że to Kościuszko, bo on nie rozgłaszał wszemi wobec, że wyjeżdża, tylko niektórzy oficerowie o tym wiedzieli, że wyjechał. Agrypa Hull zrobił coś jeszcze, czyli zrobił taki specjalny pokaz. Po prostu ubrał jeden z mundurów Kościuszki, ubrał go na siebie, ubrał czapkę Kościuszki i zrobił taki pokaz, że zaczął naśladować sposób mówienia Kościuszki, zaczął opowiadać, jakim jest wspaniałym oficerem, jakim jest wspaniałym pułkownikiem, inżynierem, że jest głównym inżynierem w południowej Armii Stanów Zjednoczonych. Wszyscy świetnie się bawili, śmiali się aż do rozpuku po prostu, aż brzuchy wszystkich bolały i w pewnym momencie przestali się śmiać. Przestali się śmiać. Agrypa Hull dalej dawał z siebie wszystko aktorsko i nie wiedział, dlaczego oni się nie śmieją. Okazało się, że za nim stanął właśnie we własnej osobie Tadeusz Kościuszko, który musiał wrócić z powrotem, ponieważ zapomniał czegoś, czegoś bardzo ważnego w swoją podróż służbową i stał za Agrypą i bawił się razem ze wszystkimi, oglądając jego plecy, jak on to naśladuje swojego pułkownika.
Kiedy już wszystko było jasne i Agrypa zobaczył Kościuszkę, odwrócił się, padł na kolana, błagając o litość. Wszystkie okna zostały na oścież otwarte i cała frekwencja tej afroamerykańskiej imprezki, czyli wszyscy po prostu wyskakiwali przez okna, prześlizgiwali się obok Kościuszki i wyskakiwali szczupakiem przez drzwi. Po kilkunastu sekundach dom całkowicie się opustoszył, a Agrypa Hull błagał, żeby Kościuszko go zabił, wychłostał, żeby zrobił z nim tylko co chce. On zasłużył na tą karę, na tę karę. Kościuszko wyprowadził go na zewnątrz w tym swoim mundurze, wymalowany. Agrypa Hull, który po prostu trochę przybledził sobie twarz, wyglądał przekomicznie i zaczęło się ustawiać zbiegowisko wszystkich zainteresowanych żołnierzy i oficerów z pytaniem, co tu się dzieje. Po chwili już było jasne, co się stało z Agrypą Hullem, że on po prostu naśmiewał się ze swojego oficera podczas imprezki, którą sam skręcił. Niektórzy, szczególnie oficerowie, byli za tym, żeby przypiąć go do pręgierza i wychłostać za obrazę oficera, pułkownika armii amerykańskiej, ale Kościuszko obronił go, forsując inny pomysł, a mianowicie namówił innych oficerów, aby ustawiono tron na środku placu West Point, praktycznie w centrum tej twierdzy. Ustawiono na podwyższeniu jakiś fotel, przyozdobiono go szybko jakimiś liśćmi, coś tam na zielono. Wsadzono na ten fotel Agrypę Hulla i Kościuszko obwołał, że oto zawitał w obozie król afrykański Agrypa Hull, który teraz będzie dopiero świętował. I wszyscy znosili swoje cygara, swoje trunki i każdy Agrypę częstował cygarem swoim, częstował swoją whisky. Także ile ten człowiek wypalił cygar, fajek i papierosów, to było nie do policzenia. Ile został, jaką ilością alkoholu został napełniony tego wieczora, to też było nie do zmierzenia. W każdym razie rozchorował się tak, że jeszcze na trzeci dzień bolała go głowa, miał nudności i powiedział, że to była najgorsza kara, jaką wymyślono i że to Kościuszko wymyślił coś takiego. On wolałby zginąć, wolałby być zabitym, niż przeżywać takie upokorzenie i taki uszczerbek na zdrowiu. Bardzo fajna historia, prawdziwa historia, bardzo mi się podobała. Opisałem ją w drugiej części Syna Wolności.
W drugiej, a może w trzeciej. O ludzie, już teraz nie pamiętam tak szybko. W każdym razie opisałem już ją. Zachęcam do przeczytania tych książek, które są z tyłu. Teraz cały czas eksploatuję wątki czarnoskórych żołnierzy armii amerykańskiej. Natomiast Agrypa Hull towarzyszył jeszcze długo, długo potem Kościuszce. Był widywany w Polsce u jego boku, kiedy Kościuszko został uwolniony w ogóle z twierdzy w Petersburgu, Agrypa Hull też był widywany razem z Kościuszką, usługiwał mu, bo Kościuszko jeszcze cały czas lizał rany swoje, leczył się po poważnych ranach w insurekcji kościuszkowskiej. Agrypa Hull mu w tym pomagał i towarzyszył. Tak więc te barwne wątki są warte opisywania. Robię to. Zapraszam Was, moi drodzy czytelnicy, na kolejną odsłonę z warsztatu pisarskiego Roberta Kościuszko, kiedy to tworzę powieść przygodową Syn Wolności, część czwarta. Zapraszam jutro około 16:00. Do zobaczenia. Trzymajcie się, miłego wieczoru Wam życzę.